Zaczynamy spotkanie przeciwko ekipie Betera Esports. No i mapa numer jeden to mapa Ancient, wybrana przez e, formację Betery. Ale my nie boimy się ostatnio tego Ancienta. Teraz już próba podejścia zawodników Betery Esports pod e, bombsite A. Tutaj mamy jeszcze Kylara, jest także jeszcze w main jeden z zawodników. Trafia Mynio, trafia Kylar. No i Mynio i Hades po raz kolejny dla Polaków. No a Set będzie musiał tutaj walczyć za chwilę z Goofym, który jest mistrzem świata. Chociaż tutaj teraz pozycja Goofiego odcięta, leci tutaj setup jeszcze Polaków. Goofy oślepiony, ale trzyma się jeszcze przy tej ścianie. Niestety Nife radzi sobie dobrze. Nife po raz kolejny, Nife po raz trzeci. No i Mynio musi to ratować, ale to jest Wiktor, to jest nasz mistrz świata. Miejmy nadzieję, że będzie w stanie zrobić dużo, ale jednak Set tym razem szybko się odwraca. Tym razem szybciej będziemy w stanie reagować. O, tutaj Set, on trafia, ale też jeszcze trafiają Polacy. Kylar i Mynio z eliminacją, bo nawet tam przecież Set eliminacji nie zdobył, jedynie pobijał rywala. No ale teraz Hades, on będzie tutaj najważniejszą ostoją. Hades, jeden strzał siadł, ale odpowiadają terroryści. Pojawia się rotacja, Mynio już tutaj za granatem dymnym, no a Kylar podchodzi już od cave'u, tupnął, tupnął Kylar niestety, ale i tak trafia, proszę, ależ tutaj jednak ten strzał w głowę jeszcze um, no, odnalazł adresata. No i Ganginio zostaje sam, jeden na dwóch, on chce tutaj poszukać, a, i, a właściwie to Kylar oczywiście szukał, a Ganginio odnalazł, ale Mynio także fraga zdobywa. No i mamy trzy do trzech i atakują nasi rywale pod bombside'em A. Jest Hades za A B S-em, on tutaj musi zrobić chociaż trochę i szczęścia było naprawdę sporo, bo Lollipop jakimś cudem tutaj oberwał jeszcze w głowę. Tylko że no my tych granatów mamy bardzo niewiele, my zresztą nie mamy żadnego nawet granatu, a więc trzeba wygrywać pojedynki czysto strzelecko, co może być problemem, bo jednak te pozycje pozajmowane. Mynio, panie Mynio, ogarnij, że gdzieś tutaj blokujesz się z rywalem. No Mynio nie wie teraz, co się wydarzyło, jeszcze patrzy za plecy, ale no tutaj myślę, że może być bardzo dużo pecha, no bo przepuszczony teraz Mynio przez rywala i Set trafi, Nife też trafi, no i Kej zostaje sam. Jeszcze głośniej, okej, daję wam jeszcze głośniej, żeby było lepiej, ale niestety ta runda przegrana. No i lecą nejdy, one powinny zaboleć i rzeczywiście Ganginio już trochę oberwał. No i teraz przejazd przez tego smoka, będzie dużo ryzyka, będzie gra na podwyższonym ryzyku. No i może to zadziała, chociaż no nie do końca, bo no trafił Goofy, ale potem odpowiadali rywale. Teraz jeszcze Hades, ale jakimś cudem on nie zabija Maswala. Jest tutaj jeszcze Mynio, tylko że rywale chyba nie popchają. Rywale chyba momentalnie po tym bombsite B nie wejdą. No nie wygląda na razie ten Ancient w defensywie zbyt dobrze. Tak jak ostatnio można było mówić o nim całkiem nieźle, tak? Tak teraz są problemy, ale Mynio chce jeszcze powalczyć. Oj, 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 no... Trochę overthinking chyba, trochę overthinking, ale może też nasi rywale teraz się pomylą. dwadzieścia sekund, ale Set podjechał, wygrał duel. No i Kylar zostaje sam, jeszcze rzucony palak, będzie gasił to Kylar. Próba przejazdu przez tego smoka, ale niestety to nie był dobry pomysł.
Wjeżdża i rozjeżdża. pięć na trzy, bardzo szybko, Goofy jeszcze z trafieniem. No tutaj Kylar, Kylar wie, co się wydarzy. Kylar, czyżby chciał zrobić w tej rundzie jeszcze więcej, czy przez tą akcję będzie chciał zyskać jeszcze trochę więcej informacji. O, teraz jednak eliminacja, nie chcę już bardziej ryzykować. Sytuacja trzech na trzech. Kylar za K czterdzieści siedem. Może jeszcze jakieś skany, może jeszcze Kylarek nam coś tutaj pokaże. Trafi Kej od pleców, ale eliminacja od y, Maswala jeszcze się pojawi także na Kylarze. Teraz Set mocno obijany, Maswal tutaj trochę na otwartej pozycji, ależ poobijani są teraz terroryści i trafi Kej po raz kolejny. No i teraz Kej czy Set? Kto to starcie wygra? Kej czy będzie na raz wyjeżdżał? I chyba zrobi to Kej dokładnie. A więc bomba zostanie rozbrojona, to będzie piąty punkt, aż czwórkę na antyterrorystów. Ta ustawka jest wręcz genialna, chciałoby się powiedzieć, ale trafiamy, trafia także Kylar. Jeszcze odpowie Set, ale Mynio z eliminacją odpowie Kylar. No i Nifet zostaje sam, czterech na jednego. Naprawdę dobra informacja, naprawdę dobra informacja. Kończy to wszystko Mynio. No od razu od tych pierwszych chwil będą chcieli grać agresywnie, ale my tu też nie chcemy odpuszczać. No tylko że nasi rywale tutaj mocno teraz no, przegrupowują się siłami pod cave'em, pod środkiem, ale my za to przyspieszamy i to będzie okazja. Kylar jako pierwszy, a Maswal troszkę wystraszony, no boi się, że tutaj rywale już pod tą długą mogą być. Leci świetny granat błyskowy, ale jeszcze idealnie teraz rozegrali to koncepcyjnie antyterroryści. No i obijany teraz jeszcze Mynio, przydałaby się mu teraz pomoc, nie zdąży Mynio się odwrócić, ale walczy Hades, jeden na trzech, słyszy jednego rywala teraz od lewej, od prawej strony Hades, ale bardzo szybko Betera jechała. Dziwi mnie troszkę to, że, że tyle jednak gramy tego święta, że troszkę nie, mo nie, nie, nie możemy troszkę wypracować sobie lepszego stylu gry, no ale, ale mam nadzieję, że może i ten styl gry wystarczy. Dojeżdżany teraz Ganginio, jest eliminacja, ważny frag. Kylar jeszcze będzie przebijał się tutaj przez Smoke'a i... A to jedenaście do ośmiu, co by było, gdybyśmy musieli z takimi problemami technicznymi grać? R O piętnaście, atak pod bombside'em B, ale tutaj bez ładu, bez składu, bez skuteczności, a rywal łatwiutko się z nami zabawia na tym Anciencie. Już daję głośniej, już daję głośniej, moi drodzy. Ganginio to kończy, Goofy upada, dwanaście osiem i cztery rundy mapowe dla Betery. No mają na to przygotowane e, zagrywki nasi rywale, no i Ganginio strzela, Ganginio jeszcze jeden raz, ale tym razem niecelnie. No i my już rozprzestrzeniamy się pod bombside'em. Teraz chyba za szybko jednak antyterrorysta. No Hades będzie chciał to wykorzystać, tylko że Ganginio też no, czeka na ten chaos, aby tutaj za moment się wychylić. Hades z trafieniem. No i może właśnie tak powinniśmy grać. No czyżby to miała być jeszcze rotacja do bombside'u B? No to by były niezłe jajca, powiem wam szczerze. No i tutaj Maswal ustawiony. Pikujemy pod niego, Maswal po głowie, ale trafia Ganginio, Ganginio po raz kolejny, Ganginio tym razem niecelnie, Goofy z trafieniem. A więc dwóch na dwóch, walka ciągle trwa, tylko że tutaj jeszcze bomba nie podłożona, ona finalnie nie upadła na Nifę po raz następny z eliminacją. No i Goofy sam, jak teraz to rozegrać? No nie spodziewa się go tutaj chyba rywal za tym smokiem, już spodziewa. Niestety trzynaście do ośmiu.
Już drugą mapę, no i proszę bardzo, troszkę jeszcze ten dźwięk jest ustawiony za nisko, ale my znowu świetnie w pistoletówkach, my znowu idealnie rozpoczynamy. No i to jest sytuacja czterech na jednego, chociaż Lollipop jeszcze walczy. No będzie groźny na pewno do samego końca, on już na Anciencie pokazywał, że potrafi być momentami bardzo groźny. No i Hades i Kylar jednak wyśmienicie to wszystko kończą, bo wydaje się, że, że tutaj powinna ta gra być cały czas kontynuowana. Poczekajmy, świetnie teraz dojazd do Lollipopa. Będzie reagował Hades, ale on niestety też niezbyt tutaj celnie. No i mynio z eliminacją, ale jest tutaj jeszcze Kylar, świetnie teraz Kylar przeciągnął tego spraya. No i zostaje sam Masfal, Kylar chce jeszcze tutaj zagrać agresywniej, no nie wiem, czy to było potrzebne. W każdym razie sytuacja dwóch na dwóch, a mynio może spodziewać się tutaj rywala, który przeszedł już do tych kamer, skoro Kylar wskakiwał, wskakiwał na środek. No ale teraz pytanie, jaki wybór zostanie podjęty przez zawodników formacji atakującej? Jest jedna eliminacja, ale Goofy z M P dziewięć czyści, wierci dziury w głowach oponentów. Że Nife już tutaj próbuje pikować. Zobaczmy, że no jest tutaj Kane z M P dziewięć, jest tutaj Goofy, który jeszcze za tego smoka próbuje przebijać, ale Kylar. Ważna eliminacja teraz przez ten granat, przez ten granat dymny. Jeszcze set, dobry kąt, no może ktoś tutaj za chwilę, może komuś za chwilę przyjdzie do głowy, żeby tutaj poskanować, ale Set chyba będzie chciał ryzykować, chyba będzie chciał przebijać. I pomimo tego, że mamy przewagę, za chwilę z niej może nie zostać już kompletnie nic, ale Hades na szczęście z trafieniem tylko tego mm, ostatniego antyterrorysty, bo Hades przecież był namierzony, ale Hades teraz wyśmienicie, nie czekał zbyt długo rundy. Oj, Ganginio już tutaj pikuje, ale mynio wyśmienicie. Ależ urwał teraz Wiktor Kruk, jeszcze pomógł Kej. No i zostaje już tylko Lollipop. No i to nie będzie dla niego łatwa przebitka. Dobrze, dobrze, zaczyna nam się ten mecz. No i teraz Goofy, oj, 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 Goofy, proszę bardzo. Jaki luz, jakie pokrycie, jakie eliminacje. No i Ganginio z drugim fragiem w tej rundzie, ale my też te fragi zdobyliśmy. Teraz jednak chyba pośpieszył się mynio z tym wyjściem na pozycję. No i teraz Lollipop na szczęście ograny jakimś cudem przez Goofiego. No ja nie mam pytań, jak to robi Goofy w tej rundzie, jak to robi także Kylar w tym starciu. No ale Ganginio zostaje sam i Ganginio tego nie ugra. Punktów zdrowia ma set, zobaczmy, moi drodzy. No to tutaj jest na hita praktycznie, no. O Jezus Maria. Chyba mieli informację terroryści, że, że wcześniej Hades grał w okolicach bombside'u. A no i Hades, dobrze, tutaj jest wcelowany Hades, wygrane takie starcie. No i dwóch na jednego, set tutaj cały czas w kornerze, ale Kylar na szczęście daje radę. To jest dwa. Wiadomo, to, to był błysk, tutaj akurat nie powinno być jakichś wielkich problemów. Aczkolwiek niestety problemy ma jednak mynio, Goofy wsparciem od C T. Jeszcze Hades dobrze wcelowany, ważna przebitka, bardzo szybko reaguje Olek. Jeszcze ten granat odłamkowy, on powinien tutaj idealnie wpaść, tak, to są olbrzymie obrażenia. Oj, sytuacja czterech na trzech, bo set cały czas oczywiście jeszcze utrzymuje się przy życiu. No ale poobijany set, poobijany Lollipop, Hades też teraz obrywa, ale ten palaczek może tam naprawdę ładnie wejść, ale teraz też wchodzi set pod pozycję, trafia Lollipop. No i Kej już wie, że tutaj trzeba będzie chować wyposażenie. I to jest bardzo istotne, no tylko że właśnie rotacja, Idealna od terrorystów. Betera teraz bierze ile może. Hades kompletnie nie spodziewał się tej pozycji. No i Kylar na głośno, nie chce tutaj tracić czasu, będzie momentalnie podjeżdżał, granat błyskowy dorzucony i to być może będzie okazja, dorzucony Paragloside'u, jeszcze Nate. O i ma trochę szczęścia w tym wszystkim Kylar, może teraz, no właśnie, Kacprowi to szczęście dopisze, to jest eliminacja, no jeden na jednego, Kylarku, wygraj nam takie starcie. No Mazwal może mieć teraz na pe- naprawdę pełno w portkach, bo i ta sytuacja jest cięższa, wydawało się, że no powinno to starcie być już bardzo klarowne dla rywali, ale kończą się te kule, czyżby teraz łapanie tej paczki na raz, jaka będzie decyzja, no szuka tutaj Kylar, no i w razie fejkuje rozbrajanie tej bomby, a Mazwal za chwilę może zwariować, a Kylar to wykorzysta! A Kylar to wykorzysta, moi drodzy! I ta bomba zostanie rozbrojona. Kylarito! I, i stąd pomysł na nick, bo widzę, że już pan Kuba tak nawet wyróżnia wiadomość, a tutaj wyróżnia się na serwerze Goofy. Ładnie zdobyła dwie eliminacje. Ale okej, już jakby zostawmy ten temat. Goofy dorzuca sobie tutaj granat błyskowy. Trafia teraz set, jeszcze Goofy z eliminacją, Goofy już po raz trzeci. No i Ganginio, set kontra Hades i Goofy. Dwóch na dwóch. Wiedzą, gdzie są ustawieni mniej więcej Polacy, nasi rywale. Nawet dokładnie spodziewają się ich od pozycji. No a my musimy tutaj być piekielnie skuteczni. Jest eliminacja, błąd od rywala. Trafia też Goofy, bomba zostanie rozbrojona dziesięć do dwóch. dziesięć do dwóch, pierwsza połówka, wyśmienita pierwsza część mapy Anubis. I to jest najważniejsze. To jest najważniejsze, moi drodzy. Oczywiście trollolo. Cały mecz, całego Anubisa gramy pięć na pięć. Po prostu H U D jest zbugowany, ale zbugowany też tam przez chwilę był spray od Kylara, tak się przynajmniej wydawało. No, albo od Keja, przepraszam, na środku. Trzeba to i zrefragować Lollipopa jak najszybciej, a tutaj nawet zresztą nie trzeba będzie refragować, bo już Wiktor Mynio Kruk radzi sobie wyśmienicie. Nie w takim kontekście samego strzelania, a raczej tego, że nie widzieliśmy go na, na hadzie, na chudzie, ale e, mamy koniec. trzynaście do dwóch. Polacy triumfują, doprowadzają do trzeciej mapy. No i pytanie, czy Nine w Best of trójce, która będzie trwała trzy mapy, która trwa trzy mapy, zgarnie sześć na sześć pistoletówek? Pytanie, czy to uda się zrobić? Na razie wydaje się, że ustawienie pod to jest dobre, ale nie ma tutaj aż takiej dużej skuteczności, chociaż jest Hades, jest Kylar. No te uspy na daleką odległość mogą zrobić naprawdę fantastyczną robotę, ale poczekajmy, bo jeszcze zmieniają koncepcję na chwilę terroryści, ale tam już chce podejść pod rywala Kylar i robi to naprawdę wyśmienicie. Bo może rzeczywiście troszkę tą narrację źle zrozumieliście, albo ja źle powiedziałem. Na początku tej rundy walczy jeszcze Nifa, ale Kylar, on osiem sekund ucieczka, chowanie tego Glocka przez Nifę. Mamy piątą na pięć wygranych pistoletówek.
Niesamowite to jest. Naprawdę bardzo dobrze to wszystko rozegrane przez Polaków, ale ten timing niestety fatalny. Jeszcze ten granat dymny, świetnie teraz Kej. No widać tą pewność siebie, że wróciła gdzieś, że wróciła gdzieś ta czujka. Teraz jeszcze przebija Kylar przez tego Polaka. No nie wiem, czy to była najlepsza decyzja, ale Kej bardzo sprytnie. Zobaczmy, gdzie on się tutaj odnalazł, gdzie on się tutaj schował. A bomba jeszcze nie podłożona, no nie wie teraz Ganginio, co zrobić. Nie wie teraz, co tu wykombinować, a Kej wydaje się, że pilnuje idealnie tego kątu. No i Mynio teraz dobrze wcelowany, Mynio niestety tutaj tu nie zadziałał ten czas reakcji odpowiednio, ale proszę, Goofy tak z fragiem, przewaga jeszcze większa, pięć o trzy, ale odpowiada Ganginio, ale Mynio! Znowu świetnie Mynio po raz kolejny! No i Mynio, oś tam wydawało się, że jeszcze ta pestka w głowę rywala poleci, ale jak nie poleci, no to Kylar tutaj teraz do rywala wydaje się, że doleci, ale może to po czasie. Jeszcze poczekają Polacy, oj tutaj Ganginio musi zaraz pożegnać się z żywotem, gdzie on jest, gdzie on się chowa? Panie Ganginio, jak tyś tam się skitrał? No ale czy sprawdzą? Czy sprawdzą w ogóle to rywale? Bo Kylar już wie, że skoro rywale są na bananie, no to tutaj trzeba podchodzić, trzeba łowić! I te łowy właśnie się rozpoczęły, ale to odwrócenie się timingowo fatalne. Bomba już plantowana pod side'em B. No ale nasi zawodnicy też mniej więcej będą sobie zdawali sprawę, jak rywale są poustawiani. A teraz to wychylenie od Seda kompletnie niepotrzebne, mam wrażenie, w takiej sytuacji, kiedy przejęty bombsite, no można było nawet e, zostać tam w B S-ie, no i wtedy czekać na wsparcie od kolega, kolegi z galerii, nawet jeśli ten B S zostałby spalony. No ale wtedy szanse na, na, na wygranie choćby jednej przebitki były zdecydowanie większe. No ale to się nie wydarzyło. Teraz jednak Nife, dobra pozycja, ale są trady! No i Maswal kontra Kej, Kej kontra Maswal. Jest tutaj zestaw do rozbrajania, jak będzie chciał to rozgrywać Maswal. Rozegra to fatalnie, a Kej wspaniale, siedem do zera. Kolejna runda wygrana przez Polaków, brawa! Gdzie, gdzie cały czas robimy te ustawki. No i właśnie, rywal nie spodziewa się takich piknięć. W momencie, kiedy Kylar skacze z B S a, myślisz, okej, no to gra gość jeden w bombsite, jest poobijany, grają tutaj mocniej pod bombside'em B rywale. A tu proszę bardzo, nagle Hades się wychyla wcelowany ze snajperką, no i nie mają kompletnie co zrobić nasi rywale, a nasi się rozkręcają, Hades łatwo. No ale teraz za to Ganginio z eliminacją na Goofim, no zagrał agresywnie, już widać taką złość po zawodnikach Baterii eSports, że nic tu nie wychodzi, więc trzeba no zmienić troszkę ten styl gry, ale my no nie do końca jednak jesteśmy na to gotowi. My nie wraca jeszcze z tej galerii, dorzuca sobie granat dymny, żeby móc wokół niego spokojnie grać. No i Wiktor musi tutaj uważać <laughs> bardzo mocno, bo jednak spodziewa się tutaj obejścia przy smokach. Granat błyskowy dobry dorzucony, Mynio reaguje, jest eliminacja, ale odpowie jeszcze Maswal. Trzech na dwóch, kolejne granaty błyskowe, Kylar już na dole, ale teraz Nife już tutaj wcelowany jednak na tej pozycji, ale tego Hades powinien się spodziewać, tylko pytanie, czy Nife będzie się wychylał, czy on nie będzie czekał na kontakt od kolegi, nie, nie będzie. Nie. Drugi zawodnik pod względem fragów w drużynie. Teraz szybka próba zafejkowania przejęcia środka, jednak rotacja. No i tutaj musi Hades trafić, musi Hades trafić, ajajaj, już to widziałem.
A tu jednak set, a tu jednak eliminacja dla terrorysty. No i straszne teraz te bomby wyrwali Polacy, ale jeśli Kylar poczeka, to za chwilę będzie już wsparcie, już wie Kylar, już wie Kylar, co się wydarzyło, czterdzieści siedem sekund, nie będzie już B T R A zmieniała swojego miejsca ataku, Kej szybko nadejdzie, żeby pomóc! Kylar z eliminacją, Kej upadł, ale Sed odpowiada. No i zostaje sam Goofy, ale on też przez Seda wyeliminowany. Nie wiem, czy to nie był ace od Seda, nie, cztery fragi. No a teraz będziemy chcieli grać agresywnie i proszę bardzo, znowu Kacper, znowu Kylar. Jak idzie zawodnikowi, to idzie wszystko. Tak jest z Kacperkiem, tak jest z Kylarkiem. Spijany teraz ten granat odłamkowy, ale tutaj jakimś cudem Goofy trafia z pięć siedem, no król tej dziury. Ja nie wiem, co tutaj B T R A eSports też wyprawia. Ale okej, żebyśmy też się za bardzo jednak nie pośpieszyli, bo na set za chwilę będzie, ale okej, no nawet nie Goofy tutaj zo- <laughs> Ja to kicham, nie mogę! Co tutaj Sedzik zrobił? No nie, no nie wytrzymam. No nie wytrzymam. I Polacy, moi drodzy, Polacy, nie wierzyłem, że kiedykolwiek to powiem, z szansą na wygranie sześciu pistoletówek sześciu. Ale Ganginio dobrze rozpoczyna, chociaż też Kej odpowie, tutaj mocno po głowie obrywa rywal. No też Kej delikatnie teraz dostał, ale dojeżdżane jednak pozycję. No już zepchnięcie antyterroryści do defensywy, będzie obiegał to wszystko za chwilę od longa, jeszcze jeden antyterrorysta. No i Goofy trzyma na blisko, czy my będziemy chcieli tutaj wchodzić? Wiemy, że Ganginio do tego banku zjeżdżał, tylko że tutaj trzeba zagrać skutecznie, trzeba chyba dojechać, chyba trzeba się zabawić dzisiaj z rywalami. Takie mam wrażenie i to jest decyzja idealna. Goofy, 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 Kej z trafieniem, no ale Lollipop odpowie, matko jedyna problemy, ale Hades też trafi. No i Set zostaje sam, Set jeden na dwóch, Set będzie za chwilę smutny, daj nam to, Panie Boże, proszę, jeden na jednego, ale Set łapie to na raz, ma zestaw do rozbrajania, panie Keju, nie, nie ma zestawu do rozbrajania, jednak nie ma, jednak nie ma, nie ma też tego Set, bo bomba wybuchnie, nie ma zestawu do rozbrajania, sześć pistoletówek nine wygranych w meczu. Matko jedyna! To prawda, z tego co wiem, to nie był to łatwy mecz, ale wygrali, a dzisiaj miejmy nadzieję, że wygrają też Polacy, że wygra też Nine. Na jutro mecz nine kontra Orcs o godzinie dziewiętnastej u mnie tutaj na kanale. Serdecznie was zapraszam, teraz Mynio. Jeszcze wchodzi nam w tryb Mynio Taura, bo oni mają totalnego loła. Trzeba wyjść, trafić raz i prawdopodobnie będzie po całym spotkaniu. No i Mynio, dobrze wcelowany, ale jednak tutaj reagują świetnie też antyterroryści. Jeszcze H D z eliminacją. Lollipop cały czas za B S A, oj, nasi też są mocno poobijani. Trafia teraz Maswal od pleców, no ale my wiemy, gdzie jest rywal, dopalona pozycja Maswal, jednak jedzie, nie zatrzymuje się, ale to będzie koniec. Goofy z eliminacją, mamy zwycięstwo.